Siemanko, ja jestem Śruba, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie omówimy i trochę wypróbujemy nowe postacie, skinami różnymi zagramy, wszystko co dodano w nowej aktualizacji. Zobaczcie sobie poprzedni odcinek z Brawl Stars, kiedy omawiałem i pokazywałem, co jest nowego. Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy i pierwsza ciekawostka dla was. Shelly ma nowy, jak widzicie, takie tańczenie, nie? Jak podskakuje. Wcześniej tego nie robiła. Ta Shelly też. Shelly, a to jest rozbójnicza Shelly. I ta postać też ma głos. Bardzo fajnie. Ta postać ma minus, bo ma bardzo mały atak i ma mało życia, a super atak, nie wiem. Wypróbujmy sobie tą postać. Po prostu i ocenię ją. Pamiętajcie, że to jest tylko moja opinia.
I'm so overpowered. I can finally breathe again.
Nie no, zadaję 1500. Patrzcie, bo ona ma 3 ataki, czy nie? Jej super atak? Ha. Ha. Podobne jak Sandy. Nie, to ona zadaje 1000 ataków. Nie no, jak mi się to ta postać podoba, bo...
Gotta get rid of that.
Ale nie wiem. Tak jak mi by się miała podobać, to... Tak se, z tego powodu, bo nie chcę komentować, żebyście wy się nie obrazili, ale ma bardzo mały damage, a podobna jest do Sandy, a jej to super atak, no, spowalnia, nie zauważyłem. To jest spoko postać. Od 1 do 10 to 7 na 10. Bo jeszcze ten jej super atak się rusza, to jest super. Dobrze, sprawdźmy sobie, czy ma jakiegoś skina ta postać. Nie ma. I ta postać jakby co jest od 8000 pucharków. W Alei Pucharków możecie ją teraz już odebrać. No dobrze, no to jest nowy skin jeszcze do Franka. Bo dzisiaj mam w sklepie. Może są jeszcze inne. Ojej. Otwórz. Sorry.
Dobra, coś nas wywaliło. Nie wiem, może Supercell jakąś znowu aktualizację robi. Jak tak, to ja się załamię, bo nie chcę kolejny raz tego aktualizować. Sorry. Dobra. Jest też nowy właśnie skin do Franka i do Jessie nowy. Mroczny rycerz Jessie. Wypróbujmy sobie. Wow, zobaczcie, jaka super ta Jessie. Patrzcie, jak to działko fajnie strzela. Zobaczmy, czy działko tak... Dobrze, stawiamy na środku. A my się zajmijmy tym bossem. Albo jej pomóżmy. Sorry za lagi. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję w ogóle na moim kanale, bo trochę osób go ogląda, a nie subskrybuje. Ale dobrze. Sprawdźmy sobie teraz. Przepraszam, dlaczego mnie w kółko wywala? Dobra, już jestem. Wypróbujmy sobie teraz tego Franka, nowego. I sprawdźmy, on pewnie będzie strzelał jakimiś takimi też podobnie jak Jessie. Widać, że to jest taki chyba... Nie, tak samo. No to nie, to jest tylko skin. A tu? I nie wiem, czy mi się zdaje, ale Frank ma dalszy zasięg i szerszy. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. No patrzcie, ma szerszy zasięg, bo wtedy takiego nie miał aż zasięgu.
No dobra. Fajne to. Jeszcze co jest nowego, to zajrzyjcie do poprzedniego odcinku, tam omawiałem. Chyba że już mówiłem. Tutaj mamy podaj ID gracza, czyli ten kod, który mamy gdzieś tutaj. Czekajcie, spróbuję go znaleźć. Który macie w Alei Pucharków. Tak? Powinniście go mieć w Alei Pucharków na samym końcu. Zniknęło! To było... To gdzie jest ID? Nie wiem, chyba tego wam nie powiem. Poczekajcie, poszukam. Dobra, mam to ID. Tutaj jest, gdzie ja mam znaczek Leona tutaj, to tutaj pod tym jest ID. No i co? Przyszedł, jest nowy tryb. To zagrajmy sobie solo. Super, cel to ma łeb. Igrzyska mocy? Czy Gemgraba już nie ma? Czy jest? Jest. O co chodzi? Piszcie w komentarzach. W następnym odcinku sobie będziemy grać rundy z nowej aktualizacji. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Na razie, cześć. Napiszcie komentarze, czy takie odcinki z Brawl Stars Wam się podobają.